Teraz w artę.
Kurwa, nie mogę obrócić! Nie mogę obrócić mojego celownika! Ja mam...
Ło.
Kurwa, dwie arty, no.
Pon... Tak, ponoć jutro. Ile tutaj dałaś? dziesięć euro drobnych? Widzisz, już mam na już.
O, będziesz miał na grę.
No właśnie to chciałem powiedzieć, już mam. No.
No widzisz.
Ale jutro pójdę. Jutro. Coś mnie kurwa wykryło.
To sobie jutro zagram.
Lecę.
To kupujesz?
No. No ale dopiero jutro.
Ej, pięknie.
Arta już nie celuje. Dopiero jutro, bo jutro muszę iść do sklepu, to sobie wtedy kupię. No to sobie kupię za piąt, za piątkę muszę zobaczyć, ile ja mam na koncie tutaj w ogóle.
Nie, nie jadę dalej, bo tam light jest, mnie wyświeci.
Od arty dostałem. No i skubana arta mnie celuje. Kto mnie kurwa?
Luczek!
Jeden, jeden trafiłem, drugi się odbił.
Nie trafiłem.
O, jest na dobicie czołg.
To zabijaj.
Raz. Odbiłem się!
Czyli osiemdziesiąt trzy, że ja mu został.
No.
I poszedł.
No.
Czemu go nie zabiłeś?
No bo kurczę, pierwszy się przebił, drugi się odbił.
A to dwa pociski tylko masz?
No.
A co za czołg wziąłeś?
Yy, ja mam Stone Cold.
A, to, to on dwa pociski.
Kurwa, nie trafiłem w tych, tej czołgi.
Odbijam się.
Zbiłem się.
Odbiłem się.
W takim razie teraz zmienić pozycję.
Odbiłem się.
Niszczyciel jest.
Z tyłu.
Masz!
No, tylko że ten mi przeszkadza, kurwa.
Głupek. O, ej, tam była rakieta.
Zabił się, kurwa.
Tak, tam.
Panikę.
Duszek. Duszek,
No Dodo? Tak jak to wygląda? Jak to wygląda z wujkiem? No. Odbiłem się. No.
A wiesz, co ja teraz jadłam?
pięćdziesiąt siedem mu zostało.
Teraz
Zabili się obydwoje.
najpierw jadłam trzy dusiki, a teraz jadłam jedno.
Mhm.
A ty przychodzisz pierw do domu? Okej. Dobra. To cię widzimy u wujka. Do później, hej, hej.
Kurwa, tam z górki jeszcze ktoś strzela. Aha, dostałem... Przez gościa dostałem ja.
Spota dostałem do tego.
Mogę, mogę mówić
Arta tutaj wali.
Odbiłem się od szóstki.
Zdążył mi dziabnąć jeszcze.
My nie gramy na szóstki.
No była szóstka. Nie? Jest, Tiger.
Nie.
Co to? To co to jest to?
Nie. Siódemka.
To siódemka? Kurwa.
A ja chyba wiem,
Szajek, nie krzyczysz, że cię objeżdżają?
ja chyba wiem, o co tu chodzi.
Czy ty, Szajek, tam sam pojechałeś?
Trzeba zabić tych czerwonych.
Inboxy!
Jak?
Kurczę, mnie zabił, no.
Czemu wy jakoś tak dziwnie?
Ale bzdury, kurwa. Nie ma wsparcia w ogóle, wychodzę.
Uf, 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 uf. Chciałam Luska, mogę być naszym
O!
On dalej szuka wyjścia jak pomnik.
siedem sześć.
A inbox to syk.
Jaki fart.
Ale się spierdziałem. O matko święta.
Słychać było.
Tak? Ja nie słyszałem.
No, ja słyszałem.
O.
Oj, drugi raz słyszałem.
Przecież... Ale ja za to poczułem, nie słyszałem, a poczułem. Ja czuję.
Ja, ja tylko słyszałem, na, na szczęście.
Ale co?
Nieważne.
Gonka.
Kurwa, komu tu pomóc? A te piętnaście tu średniak, tylko że tu szajek zginął.
Ja sobie.
Ja pierdolę, chyba to przegramy jednak.
No bo Inbox, kurde, to inbox to jest kurwa najgorsze dziadostwo w tej grze, kurwa. Im wszystko wolno, kurwa. Wszystko przebijają, wszystko robią co chcą.
Nasze czołgi, które tam były z przodu, poginęły. A, no
Oni nic
Nie
dobra.
nie robią, jak coś robią.
wtrącaj.
Tylko strzelają.
Jedna za sześćset, druga za dziewięćdziesiąt czy sześćdziesiąt.
Mm.
Dobra, on mi będzie chciał wyjechać na Dubsko, ale ja... Aha.
Mm.
Ja się napiję.
Mm.
Zginął.
Okej.
pięćdziesiąt osiem.
Nie da rady.
Nie da rady, szejk.
No to dziurkę zrób.
Bo mam, bo mam bitę. A tylko też.
Mmm, w ten sposób.
Tu ten niszczyciel będzie jechał.
Bo są jeszcze takie cztery rodzaje.
Mhm.
Nawet z tym, z tym misiem
No aha, patrz, i cię wykrył, no.
No gdzieś tu jest ten niszczyciel. No, on mnie wykrył, a ja go nie widzę, nie?
A on
Już celuję.
Jest.
chyba
Uhu.
Patrz, nie trafiają jak na złość teraz.
Mhm.
Teraz jak na złość nie będą trafiać.
No.
Arta?
O kurwa.
Siemano ludzie!
Patrz, odbijam się.
Mhm. Teraz w artę.
Kurwa, nie mogę obrócić! Nie mogę obrócić mojego celownika! Ja mam zjebany pad, nie? Widziałeś, za ile mi zajebała?
O kurwa. No.
Za tysiąc.
Ej, siemano.
Bo dlatego, że pada nie mogę odwró- Ja ten mam pad, co mi leci sam w lewo, wiesz?
Jeszcze nogi, nie wolno na nogi nasuwać.
Mm.
Słyszysz? Ja mam tego pada, co mi leci sam w lewo i próbowałem dawać prawo, a pad z, y, chce w lewo.
No, no.
I ja w tym momencie nie mogłem obrócić, kurwa, wieży, rozumiesz?
Aha. No.
Bo ja chcę, kurwa, w prawo, a, a pad mi sam idzie w lewo. Ja, kurwa, wierzę w miejscu, nie?
Tragedia, tragedia. No i gdzie ten niszczyciel może być? I, ten, i ta arta mi za tysiąc przypierdoliła prawie. No ja bym miał więcej życia, więcej bym zrobił, tak?
Tak.
Niszczyciel jest tam. Ja nie mogę, kurwa, obracać. Dobra. Yy, może to... A T piętnaście.
Wow!
Ja muszę się skupić, kurwa. Ja muszę objechać te A T piętnaście i na dupę strzelać.
Mhm.
Nie, bo, bo on się zamknął.
Szajk, przestań szczekać, kurde.
Chłopak się czeka. Pole. Pole.
Ale jadę, kurwa, żeby druga arta mi nie, nie ten. Ale jak ryzyk fizyk, jak wyjadę akurat na jego dziala. Dziala. Gdzie on jest? Paweł, pomagaj.
Po lewej powinien być. O.
Patrz, kurwa, akurat we mnie celuje.
No.
Widzisz to?
No.
Nie mogę.
Ja pier... Kurwa. dwa zero. O, dobra.
Zobacz, jebnął mnie.
No, to do przewidzenia było, że Holendrzy przyjdą.
Dobra, już widzę, chamie, skąd strzelasz.
Pod bazy gdzieś tam, co nie?
No ale przez to, że arta we mnie jebła, kurwa, za, za tysiąc, to ja mogę zginąć teraz, nie?
Mhm.
Kumasz, o co chodzi. Mogę zginąć od strzała od arty.
Ale jakbyś tylko pokazywał artę, a nasza arta by wystrzelała.
Ale ona jedzie. Nie wiem po co. Zaraz wyjdzie, że tamta zabije naszą, ja będę sam. A ja nie, ja mam ciężko, kurwa, z tym padem.
No.
No ja jestem, kurwa, na straconej pozycji. O, no widzisz? Całe szczęście, że jedna drugą zabiła nasza, a nie tamta. Nasza. O, nawet jestem pierwszy. Ale z tym padem mówię ci, ja wyjeżdżam na, na niszczyciela na dupę, próbuję na artę wycelować, daję w prawo, kurwa, <laughs> i mam wrażenie, że obraz stoi, nie?
<laughs>
Mówię, i zacząłem się obracać w lewo. Bo inaczej nie dałbym rady. I przez to wyjechałem jej na celownik. Przecież ja nie jestem takim kretynem, żeby wyjechać pod czołg, który ma, nie ma obrotowego działa, żeby wyjechać pod działo. Ale po prostu nie dałem rady z padem.
No.
Tylko i wyłącznie dlatego dostałem od niej. Dobrze, że ona mnie nie zabiła, bo byśmy mieli wtedy przegraną.
A te piętnaście na szczęście mi nie trafiał, widziałeś, ja próbowałem tak lewo, prawo, lewo, prawo.
Mhm.
A o, myślałem, że ja, wiesz, ja wyjadę mu na dupę, on się bardzo szybko obracał, więc ja nie byłem w stanie nic zrobić, musiałem skrócić do niego odległość, nie? Musiałem jak najszybciej do niego jechać i kurwa... I mu na boczek wyjechać. I tak też się stało, no. Ja sobie to zapiszę i będzie pewnie walka w pana.